Tegoroczna Noc Muzeów w Wieluniu przebiegała pod znakiem 160. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Pod basztą męczarnią stanął obóz powstańczy, a w dawnym klasztorze Ojców Pijarów miała miejsce rekonstrukcja ucieczki z wieluńskiego więzienia Antoniego Turkiettiego, powstańca styczniowego. Zadanie to zostało dofinansowane ze środków Muzeum Historii Polski w ramach programu Patriotyzm Jutra.
Hej, wrogi tu, a może tu tysięcy, od naszych mur nie schroni kniaź i car. Raz trzecie już zabrzmiały krągłe dźwięki, czci polska broń.
Jestem damą żałobną, przygotowuję herbatkę dla powstańców z dworów ziemiańskich z okolic Wielunia. Powstańcy idą walczyć, więc chętnie posilą się takim napojem.
W głównym budynku Muzeum Ziemi Wieluńskiej odbyło się spotkanie z Magdaleną Zychowicz, autorką wystawy Powiewy, której obrazy bardzo przypadły do gustu zwiedzającym. Podczas Nocy Muzeów można było także zobaczyć nowo otwartą wystawę porcelany. Właścicielki obiektów i znawczynie tematyki prowadziły tego dnia kącik ekspercki, w którym wyceniały przeniesione przez zwiedzających obiekty. Druga odsłona Nocy Muzeów miała miejsce w niedzielę w Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie. Tam odbyło się podsumowanie niemal dwuletniej inwestycji, której efektem był remont zabytkowego dworu, domu nad stawem i kantorka. W klimat dworski wprowadził zebranych zespół pieśni i tańca Dobroń. Poza zwiedzaniem wystaw można było także skosztować ciast koła gospodyń wiejskich z Ożarowa, nabyć rzeźby lokalnych twórców ludowych i wyroby pszczelarzy, odwiedzić kolorowe stoisko grupy malarskiej Akwarelki czy też Nadleśnictwa Wieluń. Dłuższa relacja z Nocy Muzeów 2023 w Wieluniu i Ożarowie. Do zobaczenia u nas w kulturalnym temacie tygodnia w przyszły weekend.